Cześć, tu Madzia! Dzisiaj jest następny filmik. Z tą niespodzianką to już dłużej nie mogę ukrywać tego przed wami. Uwaga, uwaga! Będę miała pieska! Świnki wreszcie będą miały kogoś do zabawy. No i przyjaciela. To dzisiaj wam pokażę, co kupiłam w zoologicznym. Tutaj mamy smycz Zofair, taką z łapką. To kupiłam już wcześniej w Lidlu. A do tej smyczy kupiłam jeszcze taką kosteczkę. Tutaj mamy taką zieloną kosteczkę do właśnie tej smyczy. Z woreczkami, z Trixie. Taką. I dzisiaj będę właśnie też otwierać. Dzisiaj byłam w zoologicznym i właśnie kupiłam sobie, tak jak było na tym cięciu tam wcześniej, rzeczy będę otwierać z wami. Dobrze, już mamy otwarte. Mamy tutaj taką zieloną kosteczkę i tutaj będzie przyczepiona do smyczy. Tak to wygląda. I tutaj mamy takie szare woreczki, ale dokupiłam jeszcze inne woreczki, takie kolorowe. Mamy tutaj takie woreczki z łapkami kolorowe. W ogóle nie wiem, czy wam to mówiłam, ale fioletowy to jest mój ulubiony kolor. Więc to będą chyba pierwsze woreczki. Otworzę. Tutaj woreczki. A jeśli chodzi o rasę, to będę miała Jack Russell Terriera. Tutaj mamy takie woreczki z łapkami. Zielone, czarne, fioletowe i pomarańczowe. Tutaj jest otwarcie. No więc tak. Tak się otwiera. I tutaj się wkłada woreczek. I tutaj wtedy się wyciąga z tego i wtedy jak piesek zrobi kubkę, to można właśnie przy smyczy można wtedy właśnie szybko sobie wziąć.
Dobrze. Kolejny przedmiot to... Tutaj mamy dwie miseczki. Tutaj mamy z taką łapką antypoślizgowe, a druga tu z taką kością też antypoślizgowa. To są z tego samego, tylko że tutaj mamy kość, a tu mamy łapkę. Takie dwie miseczki. Dobrze, kolejna rzecz. Taka piłeczka na lince. O. Dobrze. Dobrze. No to otwieramy. Kolejna rzecz też z Trixie. I tutaj właśnie mamy tą piłeczkę. I wtedy się rzuca. I wtedy można właśnie się siłować z pieskiem. Taka piłeczka na lince. Dobrze, kolejna rzecz. Tutaj mamy kolejny szarpak. Tutaj. Taka linka, tu się trzyma, wtedy pies z drugiej strony ciągnie. W ogóle ta rasa, Jack Russell Terrier, ma bardzo silne szczęki, dlatego właśnie takie zabawki jak najbardziej pasują. Jakby ktoś chciał kupić dla Jack Russell Terriera. Dobrze, kolejna rzecz. Tutaj mamy zwykły taki magnesik Jack Russell Terrier. A jak mamy magnesik, to tutaj mamy kubeczek, ale tutaj mamy ze świnką morską. Bo to są dwa moje ulubione zwierzęta, Jack Russell, czyli pieski, Jack Russell Terrier i świnki morskie. O, trochę podobne do Poli, trochę do owieczki. Nie wiem. Taki kubeczek. Dobrze, mam nadzieję, że przeczytaliście. Jeśli nie, to możecie sobie zrobić pauzę. Tutaj tak wygląda. Świnka morska i Jack Russell Terrier. Oczywiście my dostaniemy szczeniaczka, więc tutaj mam podkłady higieniczne, żeby oczywiście na podłogę nie robił siusiu, tylko żeby właśnie tu na podkłady. Kupiłam też drugie. Tutaj jest mniejsze, tu większe. Takie. Tutaj mamy 30 na 45 cm, a tutaj mamy 45 na 60 cm. Takie maty.
Tutaj mamy dla mojego pieska taką kosteczkę do gryzienia. Aż będzie odcinek, jak, tak mi się wydaje, żeby też będzie odcinek, jak jadę właśnie do domu z pieseczkiem. Też troszeczkę poopowiadam o moim piesku. Wydaje mi się, że będzie imię Lucky, ale też może być Jackie, bo właśnie nie wiemy. Ale chyba będzie wybrane Lucky. No, taka kosteczka. Przejdźmy do następnej rzeczy. Tutaj mamy takie smakołyki w trzech kolorach. Mamy biały, żółty i brązowy. To są takie smakołyki bardziej takie na sztuczki, czyli na przykład taka jakby nagroda, czyli jak na przykład zrobi piesek sztuczkę, albo na przykład jakąś trudną podróż przejdzie, że to, na przykład taki smakołyk jak na przykład Lakuś właśnie będzie jechał do domu. Taka nagroda. Tutaj mamy taką fioletową piłeczkę, też w moim ulubionym kolorze. Taką kolczastą. Ta piłeczka też nie tonie, czyli można ją wkładać do wody i sobie normalnie pływa, czyli Jack Russell Terrier chyba też powinny lubić wodę, bo widzę dużo filmików właśnie jak Jack Russell Terriery pływają, więc nie tonie, więc taka fajna piłeczka fioletowa. Dobrze, następna rzecz. Tutaj mamy następną rzecz, czyli takie frisbee niebieskie. No i tak, no po prostu mają silne szczęki, więc można rzucać właśnie pieskowi takie frisbee. No, my wybraliśmy niebieskie, bo to będzie chłopiec. No więc mamy dla naszego Lakusia takie frisbee. Ale to już bardziej jak podrośnie, bo taki mały szczeniak to taki chyba bardziej, chyba nie będzie łapał takiego dużego frisbee. Ale dobrze. No, to takie frisbee. Dobrze, następna rzecz. Następna rzecz to taki woreczek, taki właśnie na smycz. Tak samo to też się przypina do smyczy, na przykład to też można przyczepić. I tutaj można schować właśnie smakołyki. Jak na spacerze, na przykład wykona jakąś sztuczkę, to można dać właśnie smakołyki. I tutaj będzie przy smyczy przypięte. Tak się prezentuje. Kupiliśmy czerwoną, bo nie było niebieskich.
Tutaj mamy takie smakołyki dla psów Trixie. Tutaj mamy Jack Russell Terriera. I właśnie one utrzymują higienę zębów, czyszczą zęby, takie smakołyki dla psów, takie czyszczące zęby. Mamy tutaj różne kolorki w ogóle, takie czerwone, żółte, zielone. To jest Trixie. Tak wygląda opakowanie. 240 gram. Tak się prezentuje. No i przedostatnia rzecz, bo jeszcze jedna rzecz będzie dla moich świnek, Poli owieczki. Przedostatnia rzecz to właśnie taka szczotka dla psów, żebym mogła właśnie wyszczotkować mojego Lakusia. Taka też niebieska, bo to będzie chłopiec. Też można szczotkować nią króliki, koty i właśnie psy. Tak się prezentuje. To wtedy otworzę i się widzimy. Dobrze, mamy tutaj szczoteczkę. Tak wygląda opakowanie. Dobrze. I tutaj mamy szczoteczkę. Trzeba odkleić zabezpieczenie. Dobrze. Takie z kuleczkami tutaj niebieskimi. Tutaj jest też dziurka, więc można, jak ktoś ma wieszak, to może sobie nawet zawiesić, bo tutaj też jest dziurka i sobie może wisieć. Taka szczotka. A i jeszcze mamy właśnie taką rzecz na czyszczenie właśnie włosów właśnie zwierzaka. Tutaj są kółeczka, na których może jeździć. A tutaj właśnie to gumowe zbiera właśnie włosy psie. I tutaj właśnie jest taki przycisk i się otwiera. I tutaj jak są włosy, to wtedy można je wyciągnąć i wyrzucić. I wtedy mamy nową szczoteczkę. Tak prezentuje się właśnie, nawet z uszkami ma. Dobrze. No i teraz będzie rzecz dla świnek. Tak prezentują się prawie wszystkie kupione rzeczy, bo jeszcze jest rzecz dla świnek.
Tutaj właśnie już zrobiłam woreczek. Tak wygląda. Jeszcze pokażę, jak wygląda właśnie przypięte na smycz. No, to tutaj tak wygląda. Dobrze, to pokażę jeszcze, jak wygląda przypięty na smyczy i przejdziemy do rzeczy świnek. Tak to wygląda. Nie miałam ostrości przez chwilę. Tutaj właśnie jest na woreczki i tutaj właśnie na smakołyki. Smycz jest do 5 metrów, jeśli chodzi o to pytanie. Dobrze, no to teraz czas na rzecz dla świnek. To będzie bardzo duża rzecz dla świnek. Możecie się już domyślać, ale dobrze. To poczekajcie i po cięciu będzie rzecz dla świnek. No i to jest wielka rzecz dla świnki. Właśnie świat oczami świnki morskiej i też jeszcze jedna osoba. Pisali mi w komentarzach, że mam za małą klatkę. I właśnie dzisiaj kupiliśmy w zoologicznym właśnie taką dużą niebieską klatkę. Ma 100 cm. Taka duża klatka. Dobrze. To teraz będę otwierać. Dobrze. No to tutaj będziemy teraz otwierać klatkę. Dobra, no to w następnym odcinku będzie, jak świnki są właśnie w tej nowej klatce. Dlatego, bo może mi filmik na kanał nie wejść, czyli na przykład będzie za długi, więc ja już szybko kończę. Więc pa widzowie, pa kochani, pa!